Już wiem, co powiem. <laughs> Kosmofik się drapie. Słuchajcie, dojrzewanie trwa cały czas. <clears throat> Dojrzewanie nigdy się nie kończy, bo istnieje tylko ewolucja. Ewolucja nigdy się nie kończy, a dojrzewanie no to jest typowo ewolucja. A jeżeli ewolucja się nie kończy, to dojrzewanie również się nie kończy. Tak to jest wszystko skonstruowane, że nawet wobec lekcji, które gdzieś już odrobiliśmy, zawsze jest nieskończoność możliwości reakcji wobec kolejnej podobnej sytuacji. I zawsze to będzie świeże. Zawsze to będzie coś świeżego. Tak to jest skonstruowane. Choćby szedł do pracy po raz kolejny w dane miejsce i robił to samo, to zawsze jest inaczej. Zwróć uwagę, nawet wtedy. Zatem yy, trwa po prostu ewolucja, proces ewolucji i rozgośćmy się w tym. Bo istnieje takie też, też yy, takie poczucie, że wbijamy się na jakiś level i o, tu możemy osiąść na laurach. Prawda? Yy, jest to czasowe, ale czy przypadkiem nie jest, nie jest większym komfortem zrozumienie tego, że twoje dojrzewanie nigdy się nie skończy? Bo za chwilę przyjdzie weryfikacja, która kolejna sytuacja, kolejne doświadczenia, którymi zaopatruje cię rzeczywistość i będzie kolejna tak jakby okazja do, tak jakby no zweryfikuje twoje, twój stan, twojej dojrzałości. I tak jak już powiedziałem, te, te lekcje, one w sensie jest, rzeczywistość ma swoje struktury, które tak czy siak, nieważne czy odrobiłeś jakieś lekcje, nawet jeżeli, to i tak one się znowu przytrafią, ponieważ rzeczywistość jest, ma pewne swoje struktury, na przykład spotkania z innymi ludźmi, na przykład spotykanie czyjejś zazdrości, spotykanie czyjejś zawiści, czyjegoś osądu, czyjegoś uprzedzenia, prawda? No bo to są te rzeczy takie, takie nieprzyjemne, które są najbardziej tak jakby zagrażają naszej równowadze.
I wszystko się rozchodzi gdzieś o tę równowagę. W widzeniu również tego, że to nie będzie tak, że te rzeczy nie przyjdą do ciebie. One przyjdą, bo tak jest skonstruowana rzeczywistość. Natomiast jest kwestia, jak ty się w tym y, y, zrównoważysz tak naprawdę. Zwróć uwagę, że tam, gdzie jest napięcie, kiedyś to do mnie dotarło, że tam, gdzie jest napięcie, jest po to, żebyś mógł je rozpiąć. W związku z czym samo napięcie prowadzi do większego rozprężenia. Więc ostatecznie również napięcie jest też dobre. Wszystko idzie w dobrą stronę, wszystko idzie w kierunku ewolucji, aż do kosmicznej świadomości, kiedy to kropla oceanu uzyskuje świadomość oceaniczną i zaczyna czuć, że jest oceanem. Dzieje się tak z każdą jednostką, która zdecydowała się na świadomą ewolucję swojego stanu świadomości. Jest to uniwersalne doświadczenie, pomimo że nie ma dwóch, że każde doświadczenie jest unikalne każdej osoby w tym sensie, że nikt nigdy nie był w twojej skórze, nikt nigdy nie był w, nie szedł twoją drogą. Nikt nigdy nie będzie wiedział, nawet choćbyście szli za rękę całe życie, nikt nigdy nie będzie wiedział, jakie twoje jest doświadczenie. One będą kompletnie inne, choćbyście byli bliźniakami. To jest, to jest, to jest taka rzecz. Natomiast pewne, ponieważ jesteśmy osadzeni w tej samej strukturalności rzeczywistości, mamy również pewne uniwersalne, wspólne doświadczenia. Jest to na przykład uczucie radości, rozbawienia. Zobacz, każdy ma, może mieć inne uczucie, poczucie humoru, ale jako taki śmiech czy radość wypływająca z ciebie, to jest ta sama jakość. Tak samo jak smutek albo żałoba. Każdy przeżywa to na swój sposób, inne elementy go wzruszają w danym zjawisku. Inaczej to przeżywa, ale tak jakby rdzeń, na przykład smutku, jest ten sam dla każdego człowieka. I teraz również uniwersalnym doświadczeniem jest doświadczenie siebie jako kosmosu.
Nie może być inaczej. Zwłaszcza, że jest kosmos, tylko kosmos i ty nim jesteś. Yy, taki, jaki jesteś. Taki, jaki jesteś. Teraz patrzysz sobie na kosmos, który właśnie w ten sposób wygląda. I warto w to opaść. No bo co kosmos? Galaktyki, gwiazdy i tak dalej, tak. Ale Ziemia ze wszystkim, co niesie, to też jest kosmos. Twoje uczucie to jest kosmos. Twoja myśl to jest kosmos. Twoja kawa to jest kosmos. Galaktyka K W H. Kreatywność to jest jedność z kreatywnym flow wszechświata, bo wszechświat jest no, najbardziej kreatywny, a twoja kreatywność jako części kosmosu właśnie płynie z, również z tego samego nurtu kreacji. Jako jednostka ludzka to jest pewien punkt, pewna warstwa rzeczywistości, patrząc na gatunek ludzki, który składa się, warstwa, która składa się, można powiedzieć, z tych punktów, jakimi są jednostki, rozległych punktów, specyficznych punktów, yy, miejsc, można powiedzieć, wszechświata. Człowiek jest miejscem wszechświata, poprzez który kosmos może na tym poziomie świadomie współtworzyć rzeczywistość. Twoja moc kreacji, która pochodzi po prostu z, z, z dostępu do, do czystości własnej świadomości, jest niczym innym jak kosmosem, który na tym poziomie kreuje rzeczywistość w taki czy inny sposób, na tym poziomie.
Czyli twoja bytność tutaj jest po prostu kreacją kosmosu samego w sobie. I kiedy właśnie to mówisz, to jest tak, kosmos, ty jesteś kreacją kosmosu. Niestety język pod tym względem jest ograniczony, więc mamy rozdźwięk. Jest kosmos i jestem ja. Tak nie jest. Jest wszystko, co jest, to jest kosmos. Spójrz na swoją rękę. To jest kosmos. Każda komórka, która cię tworzy, to jest kosmos. Twoja myśl to jest również kosmos. Twoja i nic nie należy jako tako do ciebie jako jednostki. Wszystko należy do kosmosu. Twoje myśli to są myśli kosmosu. Świadomość, którą jesteś, to jest świadomość kosmosu. Jest tylko kosmos. Wszystko, co jest, to jest kosmos. Więc wszystko w obrębie ciebie jest, jesteś tym. Jesteś tym. Ty jesteś tym, bo nie ma nic innego. I teraz najtrudniejszy moment, oderwać się od wyobrażenia od tego, czym jest kosmos, żeby wprost zobaczyć, że wszystko, co jest, to jest kosmos. Bloki, twoje biurko, pokój, w którym jesteś, a może jedziesz gdzieś w tramwaju, a może w autobusie, w metrze, gdzieś. Wszędzie, co jest, to jest jedno. Cztery jedynki. I pozostaje opaść w stan, w którym nie nazywasz nawet tego, że to jest kosmos. W pewnym sensie. No bo tak jakby zapalnikiem jest właśnie owa myśl, czy owe spostrzeżenie, a następnie po, trzeba się wydostać poza nazwy. <clears throat> Czyli poza sferę yy, po prostu mentalną. Czyli stare jak świat, yy, stary jak świat historia yy, każdej prawdziwej praktyki duchowej, poznawania siebie, docierania do siebie. Przyjacielu, człowiek nie kończy swojego rozwoju na szkole podstawowej, potem na liceum albo gdzieś tam. Człowiek dojrzewa całe życie. Jeszcze wracając jedną nogą do podstawówki, tam nie uczą cię tego, co jest najważniejsze. Tam nie uczą cię ewolucji twojej świadomości. Nie uczą cię patrzenia w siebie, nie uczą cię medytacji, nie uczą cię docierania do, nazwij to sobie, Bogiem, chociaż z tym słowem to jest brzydkie słowo na B, niestety, dlatego że z tym słowem jest związane tyle nadinterpretacji, tyle wieków, tysiącleci, kłamstw, tyle złej krwi z tym związane, tyle przeinaczeń, tyle spłaszczeń, tyle kłamstw i manipulacji związane z tym, z tym słowem, że może by zapomnieć o tym słowie, ale nie zapominać o Bogu. Czym jest Bóg? Tutaj. Słuchaj, czy ty, powiedz mi, sam tutaj od, jesteś z siebie? Czy ty bijesz swoim sercem? Czy ty płyniesz krwią w swoich żyłach? Czy ty oddychasz swoimi komórkami? Czy ty regenerujesz swoje ciało, kiedy się skaleczysz? Czy ty rośniesz tymi drzewami? Czy ty świecisz na nie słońcem? Ale mówmy o tobie, to wszystko jesteś ty. Pytanie, pytanie jest, patrząc na te rzeczy, można łatwo się zorientować, że jest jakaś siła wyższa, która chce, żebyś był. I nie musimy z tej siły robić od razu jakiegoś gościa, ale tym bardziej opowiadać historie, które zostały spreparowane przez wszystkich cwa, cwane firmy, które potem owo przesłanie miłości, kurwa, wyrżnęły na twoich przodkach i batem wytłukły.
piosenki o miłości, prawda? Ta sama firma, o której sobie tu rozmawiamy, tak naprawdę ma bliżej szatana niż Boga, ponieważ swoje miłosierne przesłanie, prawda, wokół tych czy innych nauk odcisnęła ogniem i mieczem na całej planecie. Rozumiesz? I zdaj sobie sprawę, że podobnej kategorii prezent ofiarowują ci co niedzielę w formie psychologicznych blokerów dla twojego rozwoju, w formie poczucia winy, w formie poczucia małości i zaszczepiając tobie strach przed rzeczywistością, czyli przed Bogiem jako takim. Nie masz wtedy kontaktu ze sobą, masz, jesteś mały, winny, niegodny i generalnie psychicznie zmniejszony, tak żeby łatwiej było tobą zarządzać. I to leży w najlepszym interesie tych, którzy zarządzają stadem. Tak więc, <clears throat> przyjacielu, wszystkie definicje, dogmaty do kosza i patrzymy se na rzeczywistość. I co widzisz? Kosmos to jest jeden byt i ty jesteś nierozerwalną częścią tego kosmosu. Ty sam jesteś tym doskonałym, nieskończonym bytem, który na tym poziomie przejawił się jako ten, który jest, czyli ty. I poprzez zagłębienie się w siebie docierasz do tego odkrycia. I to jest twoje przeznaczenie tutaj, kosmosie, kosmosie. To jest twoje przeznaczenie tutaj, kosmosie. Pamiętasz już, kosmosie?
Powoli sobie przypominasz, bo sama gra w zapomnienie jest grą najwyższego w to, żeby móc doświadczyć siebie jako małego, który nie pamięta. Czy może sobie zafundować inną atrakcję, będąc wszystkim, widząc wszystko, tworząc wszystko, niż to, żeby na moment o tym zapomnieć i pobawić się na poziomie jednostki? Również w rzeczy, które są nieprzyjemne, najgorsze z możliwych. Z dwóch przyczyn tak się dzieje. Po pierwsze, ponieważ jest to ewolucja, nowa wiedza i ewolucja. A po drugie, nawet najgorsze w tym zapomnieniu, nawet najgorsze doświadczenie w tym chwilowym zapomnieniu i tak skończy się w objęciach nieskończonej doskonałości. Jaką jesteś? Więc do niej powrócisz. Z niej wszystko wychodzi, przejawia się, doświadcza, ewoluuje, a potem powraca do doskonałości. Tak więc doświadczaj, przyjacielu, wszystko, co się dzieje, to jest twoja ewolucja. Nie utykaj na sztywnym postrzeganiu rzeczy. Baw się, bądź elastyczny, wyluzuj się. Tutaj nic się tak naprawdę na poważnie nie dzieje, bo wszystko mija, a jedyne, co się liczy, to twoje doświadczenie na drodze twojej ewolucji. Więc ucz się ze wszystkich doświadczeń.
I bądź na tyle dojrzały, żeby poznawać świat jak dziecko. Co to znaczy stać się jak dziecko? Nie chodzi o to, że masz być infantylny. Cho, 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 o co, o co chodzi zatem? Chodzi o powrót do tej czystości postrzegania, jaką ma dziecko. Dorosły jest usztywniony w swoich strukturach mentalnych. On wie wszystko. On wszystko już wie. On wszystko już wie. Prawda? Taki jest mądry. A tak naprawdę jest jedynie usztywniony w potrzasku sztywnych interpretacji zjawisk, które uprzednio opatrzył jakąś definicją i od tamtej pory wszystkie te świeże doświadczenia nawracające, który, z których mógłby znowu się uczyć, tańczyć w nich. Tańczyć świeżo, taniec życia, nawet pośród deszczu, bo i deszcz jest zjawiskiem w tej rzeczywistości, który cię nawadnia glebę, żeby potem Eden mógł wzrastać. Usztywnia się i jedyne co widzi, to uprzednie definicje. I to jest anatomia również uprzedzenia wobec innych ludzi, których postrzegasz jako definicję. Da się kroić nożem tego typu, prawda, stan psychiczny jednostki wynikający z uprzedzenia.
Ale również jest to uprzedzenie wobec życia samego i doświadczeń, które przynosi. Jeżeli przynosi ci nową sytuację, którą już wcześniej zdefiniowałeś jako to czy tamto, to ty również jesteś uprzedzony. I to jest funkcja umysłu, klatki umysłu. Jesteś zdany na uprzedzenia wobec życia. Jesteś odgrodzony murem mentalnym od świeżości rzeczywistości. Rozumiesz ten moment? Zbadaj go. Zatem, natomiast dziecko, i tutaj mamy co, kto nie stanie się jak dziecko, ten do Królestwa Niebieskiego nie wejdzie. Yy, czyli kto nie powróci do stanu oryginalnej czystości postrzegania rzeczywistości. Bez jakichkolwiek uprzedzeń wobec czegokolwiek. Jak dziecko. I to jest z kolei wyznacznik twojej dojrzałości duchowej. Bądź na tyle dojrzały, aby poznawać świat jak dziecko.